Witam w następnym cykielu pytań i odpowiedzi i od razu przechodzę do rzeczy. Pan Marcin Marcin, prześwietny panie Stanisławie, no dziękuję bardzo za takie inwokacje. Chciałbym poruszyć temat ewentualnego systemu prezydenckiego w Polsce. Czy przy obecnej jakości klasy politycznej i świadomości politycznej Polaków uważa pan, że takie coś by się u nas sprawdziło i mogło normalnie funkcjonować? Czy jeśli na przykład taki Trzaskowski zostałby prezydentem w tego typu systemie, co jeśli na przykład taki Trzaskowski zostałby prezydentem w tego typu systemie? Jak zachowałaby się Unia, gdybyśmy chcieli zmienić system sprawowania rządów w Polsce? No myślę, że Unia nie ma tu nic do gadania, dlatego że to, w jaki sposób przecież w Unii funkcjonują rozmaite systemy rządów, na przykład są par-, partie, są państwa, przepraszam, które są monarchiami konstytucyjnymi, są państwa, które mają system kanclerski, są państwa, które mają system parlamentarno-gabinetowy, taki jak Polska, i są państwa, które mają taki system półprezydencki, jak we Francji. Także myślę, że tu Unia nie mogłaby żadnych zastrzeżeń oficjalnie przynajmniej tutaj wysunąć, no bo niby jakie. Natomiast wydaje mi się, że warto by zaryzykować. Warto by zaryzykować. No, wie pan, wiecie państwo, no, trudno mi oceniać stopień wyrobienia politycznego społeczeństwa polskiego, ale myślę, że przy obecnych wyborach prezydenckich to one są traktowane trochę jak takie zawody sportowe czy teleturniej. Dlatego, że prezydent wprawdzie ma bardzo silną legitymację demokratyczną, ale nie ma władzy, bo władzę ma Rada Ministrów i jej prezes, czyli premier, co jest sytuacją dziwaczną, bo premier nie ma, żaden premier nie ma takiej legitymacji demokratycznej jak prezydent. Więc wydaje mi się, że gdyby system prezydencki obowiązywał, to podejście do wyborów prezydenckich byłoby zupełnie inne, byłoby nacechowane większą rozwagą, a mniejszymi emocjami, dlatego że to, kto zostanie prezydentem, to pociągałoby za sobą bardzo daleko idące konsekwencje. A system prezydencki ma takie zalety, że władza wykonawcza jest stabilna i nie jest uzależniona, tak jak w systemie parlamentarno-gabinetowym, od układu sił w Sejmie. Prezydent wybrany raz na pięcioletnią kadencję jest wybrany i w związku z tym może władzę wykonawczą sprawować niezależnie od tego, jak się tam w Sejmie zagryzają. Oczywiście musi jakoś z Sejmem współpracować, czy z parlamentem szerzej współpracować, dlatego że no, tu budżet jednak uchwala parlament, w związku z tym no, prezydent <laughs> może tutaj działać w ramach tego, co mu, na co mu dadzą pieniądze. W związku z tym no, nie może tak całkiem lekceważyć parlamentu i to jest, myślę, bardzo dobre. Gdybyśmy mieli system prezydencki, to moglibyśmy zmienić nawet, czy zliberalizować system wyborczy do parlamentu, do Sejmu, dlatego że mógłby Sejm być bardziej reprezentatywny niż jest. Dlatego że jego zadaniem nie byłoby właśnie powoływanie rządu i stwarzanie stabilnej podstawy politycznej dla rządu, dla władzy wykonawczej, bo władza wykonawcza spoczywałaby w osobie prezydenta. W związku z tym Sejm mógłby być bardziej reprezentatywny, to znaczy, żeby w miarę możliwości wszystkie kierunki polityczne funkcjonujące w społeczeństwie miały swoją reprezentację parlamentarną, a to by nie zagrażało stabilności władzy wykonawczej i stabilności państwa. Myślę, że z tych względów warto by zaryzykować. Emilia Wicz. Dzień dobry, panie Stanisławie. Ostatnio pojawiły się doniesienia o możliwości blokowania przez Moskwę przekopu Mierzei Wiślanej, które, który ma zakończyć się do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rosyjski portal Rytm Eurazji zamieścił wywiad z ekspertem do spraw bezpieczeństwa Fiodorem Kołoskowem, którym mówi on o zagrożeniu, jakim jest dla Rosji nasz przekop. Zaniepokoiła mnie też jego uwaga, że uda się zablokować przekop za pomocą polskich ekologów i opozycji. Którą opozycję pana zdaniem ma na myśli Kołoskow? Czy sądzi pan, co sądzi pan o przekopie? Prace są na zaawansowanym poziomie, ale nadal ta budowa wzbudza ogromne kontrowersje, zwłaszcza u naszych sąsiadów. Co pan myśli o znaczeniu przekopu Mierzei Wiślanej dla Polski i regionu Warmii oraz Pomorza? No, ten przekop, niby celem tego przekopu jest, znaczy dwa cele ma. Ominięcie y, przepływania statków przez wody terytorialne rosyjskie, to znaczy przez cieśninę Pilawską, no i możliwość w związku z tym rozwoju portu w Elblągu i tam o innych tych, a przede wszystkim w Elblągu. No, wszystko to być może, ale myślę, że nasze porty, które istnieją, to znaczy Gdańsk, Gdynia, tam Kołobrzeg, Szczecin, Pracują na bardzo niewielkich obrotach. Kiedyś nawet byłem w Trójmieście i tam wspiąłem się na taką, na takie wzgórze, skąd widać całą Zatokę Gdańską i zauważyłem, że ona wygląda jak w pierwszym dniu stworzenia, bo ani jednego statku na redzie nie zauważyłem. Także tak to wygląda. Natomiast czy Rosjanie będą mogli, to jest ciekawa uwaga tego Kołoskowa, którą pani tutaj przytacza, że będą mogli zablokować tę budowę przy pomocy polskich ekologów. Ja tam polskich ekologów specjalnie nie cenię, ale sprytu im nie potrafię odmówić, bo jak oni działają? No jak tam jakaś poważna inwestycja ma być prowadzona, to ekologowie nagle tam się okazuje, że tam mieszka jakaś sówka albo żaba, no i tu nie można tu tego, bo sówka tu będzie traumatyczne przeżycia miała, a żaba to w ogóle będzie słaba. No i jak ten inwestor jest niekumaty, no to tam się zaczyna z nimi spierać, że tam sówka to wytrzyma, a w ogóle to nie wiadomo, czy ona tam jest, podobnie jak żaba. A jak jest kumaty, to dzwoni do nich i powiada: chłopaki, zapraszam was tutaj na kolację. No i przy kolacji mówi, no to ile chcecie? A oni mówią tyle i tyle. No to dobrze. W takim razie po następnego dnia ogłaszają, że sówki to tam chyba nigdy nie było, a grzaba się wyniosła, także można bezpiecznie kontynuować inwestycje bez szkody dla środowiska naturalnego. Więc tutaj myślę, że w zależności od tego, kto by ekologów przekupił, to oni albo w jedną stronę będą tutaj ćwierkać, albo w drugą. Pan Albert Fenin. Panie redaktorze, wracając jeszcze na moment do ostatnich wyborów, analiza wyników w podziale na wykształcenie wyborców daje zdecydowaną przewagę Rafałowi Trzaskowskiemu. Czy ten wskaźnik nie daje nieco do myślenia, że jednak byłby on sensowniejszym wyborem niż obecny prezydent? Teoretycznie osoby z wyższym wykształceniem są bardziej zdolni do zawiłych procesów myślowych, więc to oczywiście jest tylko pytanie, bynajmniej nie teza. Pozdrowienia. No, proszę pana, myślę, że pan z nadmierną rewerencją traktuje dyplomy szkół wyższych, bo Owszem, niektóre mają wartość, na przykład dyplomy w zakresie nauk ścisłych czy medycyny, natomiast dyplomy w zakresie tam, nie wiem, kulturoznawstwa, czy gotowania na gazie, czy tam marketingu i tak dalej, to można sobie nimi tyłek podetrzeć, bo one są nic nie warte. Ja to mówię na podstawie własnych doświadczeń. Miałem przecież y, zajęcia ze studentami, na przykład na y, politologii. Oni przecież po maturze byli, bo musieli być po maturze. No i kiedyś miałem zajęcia y, o traktacie waszyngtońskim, o NATO. No i tam omawiamy ten traktat waszyngtoński i między innymi tam jeden z artykułów mówi o obszarze działania NATO, że to jest Europa, Północny Atlantyk do zwrotnika raka. Diabeł mnie podkusił, żeby zapytać tych studentów, dlaczego ta linia na globusie nazywa się zwrotnikiem. Popatrzyli na mnie z wyrzutem i z dalszych indagacji okazało się, że nie wiedzą, dlaczego pory roku się zmieniają. No to panie drogi, przypisywanie im <laughs> jakichś umiejętności intelektualnego rozwiązywania zawiłych procesów myślowych jest chyba trochę przesadne. Myślę, że to nic, wykształcenie nie jest niczym złym, ale myślę, że to tak górale mówią, taki Ściepanie ucony, taki Ściepanie ucony, ja ze głupi. No więc rzeczywiście ludzie wykształceni często y, zaciera im się granica między doktrynerstwem i rzeczywistością. To nie znaczy, że ludzie pozbawieni wykształcenia są jakoś na wyższym intelektualnie poziomie, ale w ich przypadku to zacieranie granicy między doktrynerstwem i rzeczywistością chyba występuje trochę rzadziej. Pan Marcin Rozynek. Szanowny panie Stanisławie, co sądzi pan o działającym za Odrą ugrupowaniu Alternatywa dla Niemiec? Czy ze względu na próby rewidowania historii drugiej wojny światowej, głoszenie dumy z dokonań Wehrmachtu przez niektórych członków A F D oraz jawną prorosyjskość tego ugrupowania należy je postrzegać wyłącznie jako zagrożenie, czy też restrykcyjny kurs względem uchodźców oraz w dużym uproszczeniu propagowanie wartości konserwatywnych mogą w, tych, mogą w tym przypadku dojścia, w przypadku dojścia alternatywy do władzy z perspektywy polskich interesów nieść za sobą więcej korzyści i pozytywów. Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam. No, ja, proszę pana, uważam, że bez względu na to, kto Niemcami aktualnie rządzi, to państwo niemieckie, przynajmniej wobec Europy Środkowej, prowadzi taką samą politykę co najmniej od stu lat. W związku z tym To, czy tam będzie alternatywa dla Niemiec, czy będzie wielka koalicja z naszą złotą panią na stanowisku kanclerza, nie ma specjalnego znaczenia. Warto przypomnieć, że alternatywa dla Niemiec powstała w reakcji na ewidentne głupstwa, jakie nasza złota pani i jej zaplecze polityczne popełniło przy, w czasie kryzysu migracyjnego. Zresztą sama złota pani potem się do tego przyznała, no ale alternatywa dla Niemiec natychmiast zrobiła konkietę. No i odwołuje się też do takich narodowych, nazwij, nazwijmy to, sentymentów, do dumy z dokonań Wehrmachtu. No myślę, że Niemcy taką dumę pielęgnują, bo rzeczywiście mają się czym chlubić. W czasie drugiej wojny światowej zajęli większą <laughs> część Europy. No to nie, nie każdemu się to udało. Ostatnio się to udało Napoleonowi, a dru- po raz drugi Hitlerowi. Nie wiem, czy akurat mogą być dumni z Hitlera. Ja kiedyś miałem takiego przyjaciela, architekta w Berlinie Wschodnim, no i kiedyś rozmawiałem z nim na temat Hitlera. On szczerze ze mną rozmawiał, nawet szczerzej niż ze swoim najlepszym przyjacielem, bo tam pewne minimum konspiracyjne zachowywał. No i on, on mówił, że Hitler był wybitnym przywódcą, na co zwróciłem mu uwagę, że jaki to wybitny przywódca, który w ciągu dwunastu lat doprowadza do likwidacji państwa i do no, zamienienia Niemiec w zgliszcza. No tutaj, tutaj prezentowaliśmy inny punkt, inne punkty widzenia, no ale ja się przekonałem, że Niemcy, no trudno wymagać, żeby byli kim innym. Niemcy są Niemcami, zwłaszcza ci, którzy tam jakoś myślą kategoriami państwowymi, jakoś myślą kategoriami narodowymi. Zresztą trudno, żeby inaczej myśleli. Także myślę, uważam, że w tej chwili Niemcy po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku nawrócili się na linię polityczną kanclerza Bismarcka. Jaka to jest linia polityczna? Od tej linii odstąpił właśnie Wilhelm drugi i Adolf Hitler. A linia polityczna kanclerza Bismarcka jest taka, że Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją. No i po tym właśnie sobie objaśniam prorosyjski charakter alternatywy dla Niemiec. Pan Michał Gruchocki. Mistrzu, och, dziękuję bardzo. Od wielu lat przysłuchuję się pana opiniom i ciekawostkom na temat naszych obywateli narodu wybranego. Jest ich w mediach pełno, więc co chwilę widzimy ich w różnych odsłonach. Czy podzieli pan ze mną tezę, Że Żydzi polskiego pochodzenia w relacjach z Polakami przejawiają wściekłość i agresję. No, ja bym tego tak nie ujmował, natomiast jest widoczne, nie w przypadku wszystkich, bo to oczywiście tam są wyjątki, ale generalnie środowiska Żydów polskich włączyły się, a zwłaszcza takie środowisko Gazety Wyborczej, włączyły się do skoordynowanych polityk historycznych żydowskiej i niemieckiej. Niemiecka polityka historyczna polega na stopniowym zdejmowaniu z Niemiec odpowiedzialności za drugą wojnę światową, a żydowska polityka historyczna zmierza do wskazania nieubłaganym palcem winowajcy zastępczego, którego można by było doić pod pretekstem tam Holokaustu czy roszczeń i tak dalej. No i stąd znaczna część polskich Żydów rzeczywiście uczestniczy w tym procederze, a szczególnie zaangażowane jest w to środowisko Gazety Wyborczej. Także jest, jestem, uważam, że w zasadzie ma pan rację, ja bym tylko to inaczej ujął i tak bym to objaśniał. Pan Andrzej Niemiec. Szanowny panie redaktorze, wielokrotnie wyrażał się pan z dużym szacunkiem o ministrze Macierewiczu i jego działaniach, na przykład odnośnie wojska i służb specjalnych, a zarazem równie często kpił pan z religii smoleńskiej i jej wyznawców. Jak to pogodzić ten pana pozytywny sąd o Antonim Macierewiczu i kpiną z owej smoleńskiej religii? No, minister Macie, Antoni Macierewicz jako minister obrony, ja zresztą znam go od kilkudziesięciu lat, bo tak poznałem go w latach siedemdziesiątych jako człowieka odważnego, on w opozycji tamtej konspiracji, jako człowieka odważnego i inteligentnego. No i nie zmieniam tutaj zdania o nim, natomiast podobnie oceniam dobrze jego działania, jeśli chodzi na stanowisku ministra obrony, bo co tam zrobił minister Macierewicz wraz z pomocą swoich współpracowników ówczesnych? No, przeprowadził taką kurację przeczyszczającą tam w tych całych górnych, że tak powiem, warstwach naszej niezwyciężonej armii, no i w szkolnictwie wojskowym. I był takim zwolennikiem utworzenia tych batalionów obrony terytorialnej. Ja uważam, wbrew temu, co Macierewicz, Antoni Macierewicz mówił, że, bo on tam mówił, że to na Putina i tak dalej, no nie wierzę w to ani przez chwilę. Wystarczy porównać poziom uzbrojenia tych formacji z ogólnowojskowymi formacjami rosyjskimi, żeby się przekonać, że to nieprawda. Natomiast myślę, że on te formacje tworzył na wypadek, gdyby Niemcy poderwały do Wołynki ukraińską mniejszość tutaj w Polsce, ukraińską diasporę w Polsce. Natomiast co do Smoleńskiej religii. No cóż, ja właśnie dlatego, że Antoni Macierewicz, znaczy uważam Antoniego Macierewicza za człowieka inteligentnego i takiego no, politycznie wyrobionego, to porównuję go do takiego braciszka, który kręci całym klasztorem. I on wykorzystał tę katastrofę smoleńską do tego, żeby naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego owinąć sobie dookoła palca. Naczelnik dopiero po prawie dziesięciu latach się zorientował, że jest owijany dookoła palca. No i co wtedy zrobił? No, wycofał się z tych wszystkich smoleńskich liturgii i, i ogłosił zwycięstwo, które się objawiło w postaci postawienia takiego brzydkiego pomnika autorstwa Jerzego Kaliny na placu Piłsudskiego i drugiego też brzydkiego pomnika Lecha Kaczyńskiego na tym samym placu. No i tyle. I to się, a nie zbliżyliśmy się nawet do prawdy, co tam właściwie w tym Smoleńsku się stało, ale przez prawie dziesięć lat opinia publiczna była rozhuśtywana emocjonalnie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No to z punktu widzenia politycznego to jest korzystne i dlatego nie ma żadnej sprzeczności w tym, że wysoko oceniam y, polityczne zdolności Antoniego Macierewicza z moim takim no, lekceważącym, co tu ukrywać, stosunkiem do smoleńskiej religii. Proszę Państwa, na tym kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. No i do zobaczenia przy cykielu następnym.